I struggle with sin more than most of you probably even believe.
Zmagam się z grzechem bardziej niż większość z was prawdopodobnie uwierzyłaby.
We all.
Wszyscy się zmagamy. Ale w tym zmaganiu jest ufność w Chrystusa.
But in that struggle, there is trust in Christ, and there is a growing victory.
Jest tam wzrastające zwycięstwo, bo mówi On w Ezechiela: pokropię was czystą wodą i będziecie czyści od wszystkich waszych nieczystości, od wszystkich waszych bałwanów oczyszczę was.
For he says in Ezekiel, I will cleanse you from all your filthiness and all your idols. There is a struggle, but there is at the same time victory, going more and more towards that goal, which is conformity to Jesus Christ.
Tak, są zmagania, ale w tych zmaganiach jest również zwycięstwo, które zmierza bardziej i bardziej do celu, którym jest podobieństwo do Jezusa Chrystusa.
But if you're here this morning and your life is marked by a constant slavery to sin,
Ale jeśli jesteś tutaj tego poranka i twoje życie cechuje stałe zniewolenie do grzechu, to może powinieneś porozmawiać tutaj z kimś.
then maybe you should talk to someone here. Because the Christian life is not marked by bondage to sin.
Ponieważ chrześcijańskie życie nie jest cechowane niewolą do grzechu.
And there are many people who are enslaved to sin, even though they sit in church every Sunday.
A jest wielu ludzi, którzy są zniewoleni grzechem, nawet chociaż siedzą oni w kościele w każdą niedzielę.
If that is you, realize that we want to speak with you.
Jeśli taką osobą jesteś ty, uświadom sobie, że my chcemy mówić do ciebie, chcemy rozmawiać z tobą <clears throat> ze współczuciem i miłosierdziem i z prawdą.
We want to talk compassionately and with mercy and with truth. Don't remain as you are in bondage to sin.
Nie pozostawaj w niewoli grzechu.
And you say, immediately when I say something like that, people are thinking, yes, bondage to pornography, bondage to immorality.
Natychmiastowo po tym, jak mówię takie rzeczy, ludzie mówią, tak, zniewolenie pornografią, zniewolenie niemoralnością, tak, te rzeczy, ale mogą być inne rzeczy, które mogą być symptomami tego, że nie znasz Go.
Yes, those things. But there are other things that can be indications that you do not know Him. Bondage to anger.
Zniewolenie do gniewu, zniewolenie nienawiścią, zniewolenie zgorzkniałością i niemożnością przebaczenia.
Bondage to hatred. Bondage to bitterness and unforgiveness. Are you in bondage to those things?
Czy jesteś w zniewoleniu do tych rzeczy?
You see, you are a slave.
Widzisz, ty jesteś niewolnikiem.
The only question is,
Jedyne pytanie brzmi do kogo albo do czego.
go on. You can also be a slave to the glory of men.
Idąc dalej, możesz być zniewolony chwałą ludzi.
The Bible says in Matthew 6:5, when you pray, you are not to be like the hypocrites, for they love to stand and pray in the synagogues and on the street corners, so that they may be seen by men.
Biblia mówi w Mateusza 6,5, a gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy, gdyż oni lubią modlić się, stojąc w synagogach i na rogach ulic, aby pokazać się ludziom. Zaprawdę powiadam wam, otrzymali zapłatę swoją.
Truly I say to you, they have their reward in full. One of the most terrifying passages in all Scripture is that God will give you the desires of your heart.
Jedną z najbardziej przerażających obietnic w Biblii jest to, że Bóg da ci pragnienia twojego serca.
You say, what's terrifying about that?
Powiesz, co w tym przerażającego?
Think about it for a moment.
Pomyśl o tym przez chwilę.
These Pharisees, the only thing they desired was the glory, the respect of other men.
Ci faryzeusze, jedyną rzeczą, jakiej pragnęli, była chwała od ludzi. Pragnęli oni mieć reputację pośród innych ludzi.
They desired to have a reputation among other men.
To było pragnieniem ich serca i Bóg dał im ich pragnienia.
That was the desire of their heart, and God gave them their desire.
Nie tylko cząstkę, Bóg dał im ich pragnienia w pełni.
Not just meagerly, but He gave them their desire in full. And then they went to hell.
A potem poszli do piekła.
Now you say, yes, we shouldn't be like those Pharisees.
Teraz powiesz, tak, nie powinniśmy być jak ci faryzeusze.
But think about it. Let's pull this for a moment out of the religious context, just for a moment.
Ale pomyśl przez chwilę. Wyciągnijmy to z religijnego kontekstu.
You say, religiously, I don't desire the glory of men.
Powiesz, religijnie nie chcę chwały od ludzi.
But do you desire the glory of men in other things?
Ale czy pragniesz chwały od ludzi w innych rzeczach?
Do you desire their applause, their agreement, the nod of their head?
Czy pragniesz ich aplauzu, ich zgody, przytaknięcia ich głowy?
Do you desire to fit in and be acceptable to this present age?
Czy pragniesz pasować do nich i być akceptowanym przez ten obecny wiek?
You are so shaped by your desire to have the glory of men that you can't even see it.
Jesteś tak kształtowany przez twoje pragnienia, aby mieć chwałę od ludzi, że nawet nie potrafisz tego dostrzec.
The clothing you wear.
Ubranie, które nosisz.
Someone else tells you what's in fashion, and you do what they tell you.
Ktoś inny mówi tobie, co jest modne, a ty robisz, co oni ci mówią.
What kind of car you drive, the home you own, everything about you is shaped much more than you could ever imagine
Jakim rodzajem samochodu jeździsz, dom, który posiadasz, wszystko w tobie jest kształtowane bardziej niż kiedykolwiek mógłbyś to sobie wyobrazić, przez pragnienia bycia respektowanym przez ludzi,
by the desire to be respected of men, for them to honor you. You see, one of the things that we've got to realize is these things have a lot more control on us than what we're actually willing to admit or maybe even see.
aby cię honorowali. Widzisz, jedną rzeczą, którą musimy sobie uświadomić, jest to, że rzeczy mają o wiele więcej kontroli nad nami, niż my w rzeczywistości skłonni bylibyśmy przyznać, albo nawet dostrzec.
One of the greatest declarations of this is in a very simple thing called, as I've said already,
Jedną z największych deklaracji tego jest to, co przed chwilą przywołałem, a mianowicie moda.
especially for you young people. Do you realize how much you are shaped by what everyone else is going to think about you?
Szczególnie dla was, młodzi ludzie, czy uświadamiacie sobie, jak bardzo jesteście kształtowani przez to, co inni będą myśleć o was?
But very rarely are you shaped commandments of Scripture that says, be this way and don't be that way.
Ale bardzo rzadko jesteś kształtowany przez przykazania Pisma, które mówi bądź taki, a nie bądź taki.
So you see, we have to be very careful.
Widzicie, musimy być bardzo uważni.
We read these things and we think, well, that has nothing to do with me.
Słuchasz tych rzeczy i mówisz, że to ciebie nie dotyczy.
No, it has absolutely everything to do with you and with me.
Nie, to absolutnie dotyczy ciebie i mnie.
We are shaped by our desire for the glory of men.
Jesteśmy kształtowani przez nasze pragnienia chwały ludzi i jest to jeden z powodów, dla których czasami tak się boimy świadczyć ludziom o Ewangelii.
One of the reasons that we are so afraid at times to soul win or to witness to people, it's not because they're going to bash us in the head with a stick.
To nie dlatego, że boimy się dostać kijem po głowie, jest tak dlatego, że nie chcemy, aby pomyśleli, że jesteśmy jakimiś dziwakami.
It's because we don't want them to think that we're some kind of strange person. You see, we're shaped by our desire to have the glory of men.
Widzicie, jesteśmy kształtowani przez nasze pragnienia, aby mieć chwałę ludzi.
And you can be a slave to that.
I możesz być tego niewolnikiem. Jak wielu ludzi jest zniewolonych do bankiera tylko po to, aby trzymać z wysoko postawionymi osobami, tylko aby być w pewnym kręgu.
How many people are enslaved to a banker simply because they desire to be close to Jesus? You see? Simply because they desire to live in a certain circle. We can be slaves to so many.
Możemy być niewolnikami do tak wielu rzeczy.
And that slavery always tears our life apart.
I to niewolnictwo drze nasze życie na dwie połowy.
Now, you can also be a slave to the things of this world.
Możesz również być niewolnikiem do rzeczy tego świata.
In 1 John 2:15 and 17, do not love the world nor the things in the world.
W 1 Jana 2, 15, 17 czytamy: Nie miłujcie świata ani tych rzeczy, które są na świecie.
If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the boastful pride of life is not from the Father, but is from the world.
Jeśli kto miłuje świat, nie ma w nim miłości Ojca, bo wszystko, co jest na świecie, pożądliwość ciała i pożądliwość oczu i pycha życia nie jest z Ojca, ale ze świata.
The world is passing away, and also its lust. But the one who does the will of God forever.
I świat przemija wraz z pożądliwością swoją, ale kto pełni wolę Bożą, trwa na wieki.
Are you enslaved to the things of this world?
Czy jesteś zniewolony do rzeczy tego świata?
What consumes your thoughts?
Co pochłania twoje myśli?
You know, you wouldn't have to be around me very long to know that I have a real fondness for archery.
Wiecie, nie musielibyście przebywać ze mną zbyt długo, żeby dostrzec, że dużo zabawy sprawia mi strzelanie z łuku.
And sometimes I'm looking through things, and I'm looking at bows, and I'm looking at arrows and slings and all sorts of things like that.
I czasami patrzę na łuki i na strzały i na cięciwy i na tego rodzaju rzeczy. Nigdy nie zapomnę, jak pewnego razu, dopiero co wróciłem z Anglii z głoszenia w Londynie.
I'll never forget one time I had just come back from England. I had been preaching in London, and I just came back, and I had bought this English longbow, and I had decided I would be the first man in America to kill a deer with an English longbow.
Tylko jak wróciłem z angielskim łukiem, to postanowiłem, że będę pierwszym człowiekiem urodzonym w Ameryce, który zabije jelenia długim łukiem angielskim.
And I was sitting in this canebrake one morning, and the light was shining just beautifully.
I siedziałem pewnego poranka w kryjówce, a światło słońca lśniło.
The sun was coming up, and I was in the canebrake, and I was waiting there, and the dew had fallen upon me and upon that beautiful bow, and it was glistening in the sunlight, and I was looking at it, and it's as though a voice spoke to me and said, "Behold, Paul Washer's."
Po prostu pięknie, słońce wschodziło, a ja czekałem i mgła opadła na mnie i na ten piękny łuk, błyszczał on w świetle słońca. Ja patrzyłem na niego i wtedy jakby głos powiedział do mnie: oto Bożek Paula Washera.
Isn't it amazing how you and I have the ability to take the most trivial thing and turn it into God?
Czy nie jest to zdumiewające, jak ty i ja mamy skłonność do wzięcia najbardziej trywialnej rzeczy i zamienić ją w bożka?
You say, well, Brother Paul, it wasn't really God.
Powiesz, ale bracie Paul, to nie był tak naprawdę twój Bóg.
Let me share something with you. The thing that most consumes your thoughts is your God.
Pozwól mi powiedzieć coś. Rzecz, która najbardziej pochłania twoje myśli, jest twoim Bogiem.
Now, archery in itself can be a very good thing.
Łucznictwo samo w sobie może być bardzo dobrą rzeczą.
Most things, almost all things in this world, when used properly according to the will of God, are tremendous blessings.
Większość rzeczy, prawie wszystkie rzeczy na świecie, jeśli używane właściwie, zgodnie z wolą Boga, są ogromnymi błogosławieństwami.
But you and I have to realize we can be enslaved to things of this world that so control us that we cannot serve Christ.
Ale ja i ty musimy zrozumieć to, że możemy być tak zniewoleni przez rzeczy tego świata, które nas tak kontrolują, że nie możemy służyć Chrystusowi.
We're going to learn in this study that it is impossible to serve two masters.
I dowiemy się w tym kazaniu, że jest niemożliwe służyć dwóm panom.
Are you enslaved?
Czy jesteś zniewolony?
Well, I just have to ask you one question.
Cóż, muszę zadać ci tylko jedno pytanie.
What do you think about most?
O czym najwięcej myślisz?
What do you think about most?
O czym najwięcej myślisz?
You've pretty much put your finger on your God
W ten sposób bardzo ładnie wskazałeś palcem na swojego Boga poprzez to, o czym najwięcej myślisz.
by what you think about. And I want you to realize this, especially for the young men here who are going into ministry.
I chcę, żebyście sobie to uświadomili, szczególnie ci z młodych ludzi, którzy wybierają się do służby w Kościele.
Your ministry can become your God. Everything has the possibility in our flesh to be elevated to the status of idol.
Twoja służba może stać się bożkiem. Wszystko w naszym ciele ma potencjał, by zostało wywyższone do statusu bożka. I wiecie, rzeczy tego świata jesteśmy ostrzeżeni.
Things of this world.
One odchodzą.
You know, the things of this world we are warned about, they're passing away.
Służysz przez nie bożkowi, który umiera.
You're serving a God that's dying.
Służysz bożkowi, który umiera.
You're serving a God that is dying. When it says in 1 John that this world is passing away, the Greek tense there, it can also mean that this world is being pushed out.
Kiedy czytamy w pierwszym Jana, że ten świat przemija, grecki czasownik może również oznaczać, że świat jest wypychany, że nadchodzi większa siła, że Królestwo Chrystusa wypycha ten świat.
There's a greater force coming, that the kingdom of Christ is pushing out this world. So don't live for the things.
Więc nie żyj dla rzeczy, nie bądź zniewolony rzeczami, które mogą być zjedzone przez mole i zniszczone przez rdzę i złodzieje mogą ukraść.
Don't be enslaved to the things that moths can eat and rust can corrupt and thieves can carry away.
The Bible says also you can be enslaved to wealth.
Biblia mówi również, że możesz być zniewolony bogactwem.
In 2 Timothy 3:2, it says, men are called lovers of money.
W drugim do Tymoteusza 3:2 ludzie nazwani są miłośnikami pieniędzy.
Lovers of money. Matthew 6:24, no one can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or he will be devoted to the one and despise the other.
Mateusza 6:24 Nikt nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego nienawidzić będzie, a drugiego miłować, albo jednego będzie się trzymać, a drugim pogardzi.
You cannot serve God and wealth. You say, yes, Brother Paul, you need to be talking to the rich.
Nie możecie Bogu służyć i mamonie.
Let me tell you something.
Powiesz, masz rację, bracie Paul, ale powinieneś to mówić bogaczom.
I have seen rich enslaved to wealth, and I have seen poor enslaved to wealth.
Pozwól, że coś ci powiem. Widziałem bogaczy zniewolonych bogactwem i widziałem biedaków zniewolonych bogactwem.
Matter of fact, I have seen the poor think more about wealth than the rich who already have it.
W rzeczywistości widziałem biedaków, którzy więcej myśleli o bogactwach niż bogacze, którzy je mieli.
I'm not trying to protect the rich, but neither am I going to defend the poor.
Nie chcę bronić bogaczy, ale też nie chcę usprawiedliwiać biedaków.
We have to be so careful. You say, well, it has nothing to do with me.
Musimy bardzo uważać.
I'm not rich.
Mówisz, to mnie nie dotyczy, nie jestem bogaty.
You're seated here today, you're wealthier than 95% of the people in the world.
Jeśli siedzisz tutaj, to jesteś bogatszy niż 95% ludzi na świecie i możemy być pochłonięci przez pieniądze.
And we can be consumed by money. We can be consumed by money. Why? Because money has the power to give you what you want.
Dlaczego? Bo pieniądze mają moc, by dać ci to, czego chcesz, by dać ci rzeczy wszelkiego rodzaju, by dać ci reputację.
To give you things, to give you all sorts of stuff, to give you reputation.
Możesz być niewolnikiem do tego niezależnie, czy masz to w obfitości, czy też wcale tego nie masz.
You can be a slave to it. You have a great deal of it, none of it at all.
Możesz być niewolnikiem pieniędzy.
You can be a slave to money.